Cześć, cześć, cześć. Równo trzy dni temu e, rozpoczynaliśmy relację od rozmowy z Michałem.
Tak było.
I kończymy naszą relację również rozmową z Michałem. E, trzy dni się zbliża, jeszcze tylko zostaje nam, e, to znaczy trzy dni zbliża się do końca, prawda? Zostaje nam jeszcze kult. E, jak oceniasz ten festiwal? Akurat z perspektywy innych festiwali.
Wiesz co, faktycznie do godziny zero pozostało dwadzieścia pięć minut. Eee, myślę, że absolutnie dopisała przede wszystkim i frekwencja, ludzie, dopisała pogoda, a miałem trochę obawy, bo to jednak są Bieszczady, tak? Więc jest dość nieprzewidywalnie, ale ja osobiście z punktu organizacyjnego jestem absolutnie zadowolony. Eee, ludzie położyli duży kredyt zaufania w nas. Eee, usłyszałem niesamowicie dużo ciepłych słów też od zespołów, więc dla mnie to jest niesamowity bufor i podładowanie baterii. Eee, mam nadzieję, że uczestnikom podoba się to tak samo. W porównaniu do innych festiwali, o które zapytałeś, wiesz co, mówiłem o tym ze sceny. Wielokrotnie uczestniczyłem w różnych festiwalach osobiście, od tej drugiej strony, jako uczestnik. Eee, I trochę rzeczy się przemyciłem na mój festiwal, nasz festiwal. Eee, uważam, że wstydu raczej nie ma eee, i nie, być nie powinno. Mam nadzieję, że takie będą, taki będzie feedback ogólny.
Fajnie, ja tutaj zauważyłem, rozmawialiśmy również wcześniej, chcę to powiedzieć do kamery, że e, zrobiłeś pewną dramaturgię, jeżeli tak można powiedzieć, albo taki Hitchcock, czyli e, na razie...
Mm, tak. Najpierw jest źle, potem już jest tylko gorzej.
Dokładnie.
Trzęsienie ziemi na początku, tak.
Dokładnie, a tutaj było odwrotnie, po prostu było trzęsienie ziemi na początku, a potem to już e, ziemia się rozpadła.
Tak. Prawda.
E, I każdy dzień następny był e, jeszcze lepszy. No dzisiaj to już jest w ogóle odjazd totalny.
No nie da się ukryć, że był w tym jakiś konkretny plan. Mieliśmy zamiar stopniować troszeczkę, wiesz, to wszystko, żeby ludzie nabrali jeszcze więcej ochoty. Byli... Apetyt rośnie w miarę jedzenia, tak to wygląda w praktyce, tak? Więc y, oczywiście każdy zespół, który tutaj występuje, jest fenomenalny. Eee, I nie widział, nie zrobiłbym tego, nie zmieniłbym w tym line-upie nic, absolutnie, gdyby ktoś mnie o to zapytał. Uważam, że każdy dał z siebie wszystko, każdy zagrał wspaniale. Eee, I teraz czeka nas wielkie boom na sam koniec, tak jak powiedziałeś. Przy czym tak, chciałem, żeby każdy dzień miał swoje boom na zakończenie wieczoru i myślę, że to się udało.
Fajnie, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, za ten festiwal i mam nadzieję, że spotykamy się w roku przyszłym.
Absolutnie taki jest, taki jest pomysł. Dziękuję, dziękuję wam za wszystko.
Fajnie, dzięki Ci bardzo. Na razie, cześć.
Pozdrawiam, cześć. Siema, tutaj Michał Ryba-Rybczyński z Zew się budzi Festiwal. Pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających, słuchających WzRocK T V. Przyjeżdżajcie tu koniecznie w przyszłym roku, bo czeka nas jeszcze więcej emocji niż w tym roku. Myślę, że zawiedzeni nie będziecie. Niech żyje rock'n'roll. Wszystkiego dobrego.